Tomek Skrzypek dla mnie prywatnie był jak ojciec. Na Tomka mogłem zawsze liczyć, zawsze mogłem zadzwonić do niego o każdej porze dnia i nocy, zawsze się ze mną spotkał.
Miałem taki, że tak powiem, czarny weekend. No, jednym słowem mogę powiedzieć, że życie mi się troszeczkę zawaliło, powaliło mnie na kolana. No i co, no i zbieram się powoli, mówię, no nie tak sobie to wyobrażałem, nie tak to miało wszystko wyglądać, walka u siebie przegrana, straciłem zdrowie, przegrałem pas, przegrałem u siebie przed własnymi kibicami, ale oprócz tego przegrałem jeszcze jedno, przegrałem trenera, bo straciłem kogoś, kto był bardzo dla mnie ważny w życiu. To był taki dla mnie jeden z najpotężniejszych ciosów, no i ta walka troszeczkę poszła w odstawkę, bo to było taką jednak pierwszoplanową sprawą.
Oczywiście, że zaskoczyła mnie ta wiadomość. Pamiętam, byłem wtedy w Żabce akurat i zadzwonił do mnie Paweł Tracz i mi to powiedział, także no, bardzo mnie zaskoczyło. Wcześniej oglądałem galę, dobę wcześniej, na której widziałem Tomka i stał w narożniku, także no oczywiście byłem zaskoczony jak wszyscy. Nie dalej jak kilka tygodni przed śmiercią umawialiśmy się na kawę, nie dojechałem na tą kawę, no i już jej nie wypiję z Tomkiem.
Tomka Skrzypka z początku znałem z opowiadań, zaczynałem kickboxing trenować, to trenowałem u jego wychowanka Marcina Bachurza, mojego pierwszego trenera. Później niestety klub się nam rozpadł i trafiłem w ręce Tomka Skrzypka. To był koniec 2014 roku i tak w zasadzie zostałem do samego końca. Tutaj zdobywałem swoje, pod skrzydłem trenera zdobywałem swoje wszystkie osiągnięcia, które do tej pory mam. Tak samo pracę jako instruktor kickboxingu, tak samo zawdzięczam trenerowi Tomkowi. Bardzo dużo mnie nauczył, bardzo dużo wiedzy mi swojej przekazał, bardzo dużo spędzaliśmy czasu, jak on mi opowiadał właśnie o tych metodykach treningowych, jego specjalnych, którą tak naprawdę cała Polska zna.
Tomek Skrzypek, wielka strata dla obu zawodników, byli mocno związani z trenerem. Jak długo ty się znasz, znałeś z Tomkiem Skrzypkiem?
Tomkiem się znam już bardzo długo, z Tomkiem się jeszcze znam z dawnych lat, jak Jeszcze z dawnych lat i z dawnych lat.
Uśmiechasz się, to tam były jakieś historie.
Nie, no bardzo pozytywne historie, także Tomek był taką postacią, którą się nie dało nie lubić. Z drugiej strony miał swoje też ciemne chwile i to go gdzieś tam jakoś włączało na jakiś okres czasu, ale tak naprawdę no, znaliśmy się bardzo długi czas, wróciliśmy tutaj od jakichś 2 lat do takiej pełnej pracy przy Dominiku i z chłopakami z Fightera i ta współpraca wychodziła fajnie, nawet sam mnie tutaj też nieraz tarczowo, jak przychodził z Dominikiem, trenowaliśmy przed tymi, także tutaj akurat Tomek to był taka postać, którą zawsze zostanie w sercu i w Artnoxach i tak naprawdę zawsze będziemy o nim pamiętać i mile go wspominać.
Z Tomkiem Skrzypkiem poznałem się w 2007 roku, we wrześniu, kiedy przeprowadziłem się do Wrocławia. Mój znajomy powiedział mi, że przedstawi mnie trenerowi, który jest najlepszym trenerem w Polsce i wtedy tak patrzyłem troszeczkę na to przez palce, mówię, a tak każdy mówi, że najlepsi trenerzy, ale przyjechałem do Fightera Wrocław, do grupy zawodniczej, która odbywała się rano. Była to grupa, jak ja to nazywam dzisiaj, grupa śmierci. Tam byli zawodnicy starej gwardii Fightera Wrocław, gdzie miałem ciężkie przecierki i powiem szczerze, nie będę tego ukrywał, że trener Skrzypek na początku do mnie powiedział, że będę mistrzem Polski, to będzie ze mną wtedy poważnie rozmawiał, a teraz po prostu muszę przeżyć, więc w tej grupie śmierci zacząłem tam dość mocne treningi. No nie powiem, że było lekko, bo przez praktycznie półtora roku dostawałem <laughs> łomot co trening, ale tak jak powiedział Piotrek Szymanowski, który właśnie tam z nami ćwiczył w tej grupie, powiedział, że to jest sprawa zawodnika. Jeżeli zawodnik dostaje mocny łomot na treningu, a na drugi trening wraca i przychodzi mimo tego, że jest obolały, to znaczy, że ma charakter do zostania mistrzem i tak też było. Chłopaki mnie mocno wytrenowali. W 2009 roku, pamiętam, był to czerwiec, w Zgorzelcu walczyłem w finale z Tomkiem Sararą, który pokonał mnie na punkty, nieznacznie, bo nieznacznie, ale pokonał mnie na punkty. Wtedy wygrał dość dużym doświadczeniem, które już wtedy posiadał. Ja zaczynałem, także bardzo się cieszyłem z tej walki, że walka stoczona na pełnym dystansie. No i wtedy usłyszałem od trenera Skrzypka, że tak, Michał, teraz pasujesz do fightera, jesteś takim zawodnikiem, który może nas reprezentować. Pamiętam też równie dobrze, że w 2009 roku dostałem koszulkę od trenera Tomasza Skrzypka. Kiedyś dostanie koszulki Fightera Wrocław równało się z nominacją na naprawdę dobrego zawodnika, bo w tej chwili każdy może sobie kupić koszulkę, zrobić, natomiast wtedy koszulka Fightera, to się śmiejemy, że można było chodzić po mieście <laughs> i nikt nie ruszył tej koszulki, bo każdy się bał, każdy wiedział, co to znaczy koszulka Fightera Wrocław. Teraz również to wszystko troszeczkę inaczej wygląda, ale wtedy to była dla mnie taka nobilizacja, że tą koszulkę mam do dzisiaj. Zresztą wszystkie koszulki fightera posiadam z wszystkich zawodów, w których jeździłem z Tomkiem w kickboxingu. Moja mama się śmieje do dzisiaj, że mam ponad 50 koszulek i brak miejsca w szafie, poza tym już nic. Ale te koszulki to jest taka pamiątka, która zostaje na długo i tą koszulkę pierwszą również posiadam, którą dostałem od Tomka. Później w 2009 we wrześniu bodajże zdobyłem mistrzostwo w low kicku i to było moje pierwsze mistrzostwo Polski, które wygrałem z Tomkiem. W Świebodzicach odbywały się mistrzostwa. Pamiętam jak dziś walczyłem w walce finałowej z Patrykiem Proszkiem, którego też serdecznie pozdrawiam, bo ostatnio na sparingach też byłem i mieliśmy dziesięciolecie naszego spotkania, także fajna sytuacja. Zresztą też z Tomkiem Skrzypkiem byliśmy w Zielonej Górze, z Jakubem Kozerą również tam sparowaliśmy, także fajny jubileusz. No 13 lat z Tomkiem spędziłem prawie na sali, poza salą, po spotkaniach. Było różnie między nami, także nie było zawsze kolorowo. Tomek miał swoje zdania, które zawsze wyrażał. Ja również wyrażałem prosto, więc nieraz się tam ścieraliśmy. Ale złapaliśmy taki wspólny mianownik od paru lat już, od Tomka takiej słynnej przemiany, kiedy wszystko zaczął budować od początku, kiedy wracało to wszystko na odpowiednie tory. Dostałem propozycję walki w 2016 roku o pas zawodowego mistrza świata, no ale wiedzieliśmy, że to będzie od początku trudna sytuacja, ponieważ jechaliśmy na teren wroga do Sarajewa, do Bośni, do Dżewada Poturaka, który był tam i dalej jest tam legendą i przede wszystkim tym, czym zdobył, z kim walczył, zyskał sobie miano tam naprawdę legendy. Wiedzieliśmy, że walczymy z jego sędziami, wiedzieliśmy, że jedziemy tam na pożarcie, więc trzeba było mocno zaznaczyć tą akcję i tam przeżyliśmy takich fajnych parę chwil, które wspominamy do dzisiaj. Również to, że przygotowywałem się motorycznie do tej walki z żużlowcami Włókniarza Częstochowa. Pozdrawiam pana prezesa Świącika, który nam wtedy udostępnił salę. Wtedy ćwiczyłem z nimi, cisnąłem mocno i wszystko się opłaciło, ponieważ półtora miesięczne przygotowania, przywieźliśmy pas do Polski. Więc to było takie pierwsze mocne, najmocniejsze takie wspomnienie, które mam z Tomkiem. Również to, jak byłem w kadrze narodowej, pamiętam każdą jego wypowiedź, że chłopaki praktycznie słuchali, można było słyszeć muchę na sali, kiedy on opowiadał, kiedy on podawał przykłady wszystkich swoich, że tak powiem, planów, kiedy podawał przykłady swoich akcji, kiedy to wszystko ubierał, motywował. No tego się nie da powtórzyć. Tomek był osobą nie do podrobienia i tak już pozostanie. No na pewno karty historii, które z Tomkiem rozdaliśmy, jeżeli chodzi o kickboxing w wadze ciężkiej, 6 tytułów mistrza Polski, K1 z rzędu, no to jest coś, co do tej pory się nie powtórzyło. Czy powtórzy?
Są osoby, które aspirują do tego tematu, ale to już tak jak mówię, zrobiliśmy to my pierwsi, dwa pasy zawodowego mistrza Polski. Z Tomkiem zdobyłem dwa puchary świata i zostałem oznaczony na pucharze w Szeged w 2014 roku jako najlepszy zawodnik turnieju, ponieważ trzy walki zakończyłem w pierwszych rundach, wszystkie trzy przed czasem. Także było co wspominać. Kawał historii, kawał świata, Mistrzostwa Świata w Brazylii, walka dla Glory w Chicago, walka World Games, brązowy medal później ostatnie, pamiętam dokładnie obchody 30-lecia Polskiego Związku Kickboxingu, z którym uczestniczyłem, którym dostałem właśnie zaległy medal od Roya Berkera. Siedzieliśmy z Tomkiem przy stoliku, właśnie wspominaliśmy nasze osiągnięcia sprzed całej naszej znajomości, w trakcie naszej znajomości, więc to wszystko jeszcze bardziej to uderzyło, gdzie ten rok praktycznie mieliśmy na takiej bazie wspomnień. No i cały czas planowaliśmy rozwój klubu, planowaliśmy pewne rzeczy jeszcze prywatnie rozwinąć. Szkoda, no szkoda. Dla mnie niepowetowana strata, której na chwilę obecną nic mi nie zastąpi.
Pas jest do odzyskania, trenera niestety już nie przywrócimy. Powspominajmy go trochę. Kiedy spotkałeś trenera?
No, z trenerem spotkałem się, znaczy ja już z trenera poznałem bardzo dawno temu, jeszcze jak ja mieszkałem w Bolesławcu, jeździłem z ojcem na zawody, razem z Michałem Turyńskim jeździli też tam po zawodach i bodajże to było chyba Angels of Glory gala, na której walczyłem i na której walczy Michał Turyński. No i tam żeśmy się poznali, później przyjechałem tu do Wrocławia, wiadomo, jakieś tam moje sprawy poukładały się po myśli takie te zawodowe. Zmieniłem trenera i trafiłem na Tomka Skrzypka, każdy go polecał, był dobrym trenerem, zresztą przyjeżdżając do Wrocławia słyszałem wiele bardzo pozytywnych historii na jego temat, zresztą on jest legendą, tym bardziej legendą kickboxingu, no i postawiłem na niego. No i tak jakoś nasze te drogi zbiegły, że dogadywaliśmy się, był takim dla mnie drugim ojcem, dużo mnie wspierał, pomagał mi wychodzić z takich błędnych decyzji, złych sytuacji, bo niewątpliwie jak przyjechałem tutaj do nowego, do dużego miasta bez niczego, to gdzieś tam błądziłem, nie? No i on mnie na te odpowiednie tory nastawił.
On też był takim człowiekiem z krwi i kości, któremu się zdarzały wpadki, też błądził, też miał swoje problemy, prawda? Taki człowiek, kiedy tobie doradza, to jest wiarygodny, można powiedzieć.
Tak, bo miał też niewątpliwie wielki bagaż życiowy, życiowe doświadczenie, też gdzieś zagubił gdzieś tą drogę, ale potrafi na nią wrócić, tak? I to jest człowiek, który nie gada głupot i jakiś tam pierdół, bo przeczytał coś w książce, tylko sam przeżył to na własnej skórze. I tacy ludzie, tak jak mówisz, są wiarygodni. I to też mi dawało, zresztą on widział w sobie to, co ja zaczynam robić, że zaczynałem powielać jego błędy i potrafił mnie w tym kierunku stawić, żeby tego nie popełniać, tak? I ja mu zaufałem w 100%. Poświęciłem się nie tylko jako trenerowi w sporcie, ale też poświęciłem się jako osobie prywatnej. Był moim, oprócz tego, że trenerem, to też był moim przyjacielem.
Było tak, że oglądałem walki, jak miałem tam 17-18 lat na Polsacie i wtedy Michał Tomczykowski walczył, mój kolega, znany kickboxer starej szkoły, pozdrawiam serdecznie. Tomek stał mu w narożniku i ja oglądałem to i sobie myślałem tak, że tak bym chciał. No i później cała ta droga, no we Wrocławiu ludzie Tomka znali, bo obstawiał bramki, to chodziło się i patrz to Skrzypek, patrz to Skrzypek, to nawet nie zwracał wtedy na ciebie uwagi. I drogą ewolucji, no zacząłem trenować najpierw w 2000 roku tam u Rafała Petertila, później przenieśliśmy się do Tomka Skrzypka, zaczynaliśmy u niego trenować na sali w Dziewiątce, tam były lata 2000. Oczywiście teraz byłem tam jednym z wielu i przychodzili, odchodzili. Pamiętam taką anegdotę, że kiedyś nawet z Tomkiem się śmialiśmy później, że chciałem pójść na takie zajęcia na Maxa Borna, były dla takich trochę bardziej zaawansowanych zawodników i przyszedłem tam na 10 rano, chyba w środę czy w jakiś dzień, a to on mówi, nie, nie, ale ty nie możesz trenować tutaj, bo to jest dla zawodników, nie? Także wyszedłem stamtąd i sobie myślałem, no to kurwa ci pokażę, nie? No i później się śmialiśmy z tego wiele lat. Później też u niego pracowałem w fighterze jakieś na bramkach, no w tym klubie coraz bardziej się rozwijałem i byłem też reprezentantem Polski, członkiem kadry, no to on był trenerem, także ta droga ewoluowała tak, on był na pierwszej mojej walce w Miliczu w 2004, takiej pokazowej i na ostatniej do tej pory, której walczyłem, też był, bo był i tak to się wszystko przeplatało. No później staliśmy się kolegami, też jak odszedłem od niego z klubu, z Fightera Wrocław i przeszedłem do innego klubu, to też nie było tak, że on się obraził, tylko dalej byłem członkiem kadry, rozmawialiśmy i tak przyjął to jak mężczyzna, bo powiedziałem, że tam się będę bardziej rozwijał wtedy, tak wtedy uważałem i uważam, że podjąłem dobrą decyzję. Tak jak później odejście z tego klubu, no ale no trzeba podejmować w życiu te decyzje i mimo tego, że odszedłem, to byliśmy dobrymi kolegami i no dobrymi kolegami, no znaliśmy się dobrze i utrzymywaliśmy kontakt, zawsze miło było się z nim spotkać, wypić kawę, pogadać, pośmiać się i
Moment, który najbardziej wspominam z Tomkiem, <laughs> było ich dużo, bardzo dobrze się znaliśmy, ale tak co mogę wspomnieć, to taki jeden, który też mi Zapamiętał się w głowie, to było na Pucharze Świata w Innsbrucku. Półfinałową walkę prowadziłem przez 2,5 rundy, później przegrałem tą walkę <laughs> 2-1 i wtedy powiem szczerze, że trener Skrzypek tak na mnie nakrzyczał, tak był na mnie zezłoszczony, że ja skuliłem głowę i normalnie łzy mi ze wstydu leciały i powiem szczerze, że to jest taki jego cały charakter, taki jak był, prawda, twardy, nieugięty.
No postać ikoniczna, można powiedzieć, będzie go na pewno brakowało.
Dokładnie, no tutaj polski kickboxing na tym bardzo dużo stracił, a zresztą to była taka ikona, 20 lat trener kadry, tego wychowanek wielu mistrzów, chyba z 15, z tego co naliczyliśmy, także tak naprawdę no zawsze będziemy o nim wspominać i piętnować jego pamięć.
Jest taki moment, który jakoś ci utkwił w pamięci, że będziesz go wspominał właśnie w ten sposób?
Wiesz co, mi utknęła to ostatnio tak bardzo mocno, dlatego że razem obydwoje byliśmy w narożniku Szymona Duszy. Akcja, która gdzieś tam Szymon wykonał, była też po części planem Tomka Skrzypka. No i też tak naprawdę razem kończyliśmy Dominika walkę, musieliśmy go obydwoje poddać, taka była decyzja wspólna. I jeszcze się widzieliśmy w ten sam dzień i wiesz, nic nie zapowiadało takiej tragedii i takiego smutku, także tak naprawdę to jest taka, cały czas gdzieś mi to siedzi w głowie, o tak.
Tomek ostudzał moje wojownicze emocje. Ja zawsze reagowałem na wszystkie zaczepki z internetu, na opisy portali sportowych, które w jakiś tam sposób mnie krzywdziły. Reagowałem bardzo ambicjonalnie, bardzo wybuchowo, natomiast Tomek mnie stopował, powiedział: zostaw to wszystko, niech to się dzieje swoim tokiem, a jeszcze o nas usłyszą. I tak zawsze było, zawsze o nas w pewnym momencie wybuchałem jakąś tam formą, trafiałem się, wstrzeliwałem się w jakąś walkę, o tej walce było głośno i później te portale musiały o mnie napisać dobrze, więc Tomek znowu zawsze miał taką myśl trenerską i miał taki nos do tego wszystkiego, również do zawodników. Przecież to, co zdobywali za jego okresów najbardziej znakomici polscy zawodnicy. Mariusz Cieśliński zdobywał największe tytuły pod egidą Fightera Wrocław, Rafał Petertil również pod egidą Fightera Wrocław, Róża Gumienna pod egidą Fightera Wrocław. Także Gosia Dymus również najlepsze swoje osiągnięcia zdobyła pod egidą Tomka Skrzypka. Basia Nalepka zaczęła walczyć i wygrywała pod egidą Tomka Skrzypka. Ja zacząłem wygrywać i wygrywałem, zdobywałem tytuł Mistrza Świata również pod ręką Tomasza Skrzypka. Dominik Zadora również, więc to wszyscy. Tomek miał taką myśl trenerską, która wybiegała poza samą wiedzę z AWF-u. Był też również przyjacielem, potrafił dotrzeć, potrafił rozmawiać. I wydaje mi się, że to było największą taką zaletą Tomka, że potrafił to wszystko ubrać, potrafił dostosować się. Nawet jak wyjeżdżaliśmy na zawody, wiedział, kiedy ja idę spać, wiedział, kiedy wychodzić z pokoju, wiedział wszystko praktycznie na temat zawodnika. To był mentor, Tak mogę powiedzieć, bo trener to za mało, to był mentor, który prowadził mnie przez wszystkie moje lata, tym bardziej 16 tytułów mistrza świata, który zdobył jako trener, no to wydaje mi się, że bardzo mało trenerów w Polsce mogłoby się takim czymś poszczycić. Wiadomo, jak każdy człowiek miał swoje zejścia, wejścia, wyżyny. Ja też nie wybielam go całkowicie, bo to wiadomo, dla mnie był niesamowitym człowiekiem i takim człowiekiem pozostanie. Dla innej osób będzie, ja się nie będę z tym kłócił. Ja przedstawiam tylko moje zdanie i przedstawiam zdanie zawodników Fightera Wrocław, którzy licznie przybyli na jego pogrzeb i nawet prezydent Wrocławia mówił, że takiego pogrzebu nie widział. To znaczy, że ludzie byli za nim, przyjeżdżali jego byli zawodnicy kadry. To znaczy, że znaczył dla nich więcej niż tylko trener kadry narodowej, to znaczy, że był przyjacielem, że był jak ojciec. Także tutaj akurat nie można zarzucić Tomkowi czegokolwiek. Ja wprost odwrotnie będę się nawet po śmierci za niego bił i dla niego bił, także dla mnie ogromna strata.
Jaki jest taki moment, który tak jakby najbardziej pamiętasz, najbardziej ci utkwił w pamięci z waszego wspólnego współdziałania?
Najlepszy moment, mamy ich bardzo dużo, bo wchodząc nawet w telefonie czy na laptopie, oglądając zdjęcia, to co drugie zdjęcie to jest zdjęcie z trenerem, nie? Wszystkie filmiki, to wszystkie nasze tarcze, wszystkie nasze treningi też jest z trenerem, tak? Ale niewątpliwie taki jeden chyba taki moment, kiedy taki bardzo dobrze wspominam, to jak zdobywaliśmy drugi pas mistrzowski DSF-u, to było takie postawienie kropki nad i. Mamy nawet takie fajne zdjęcie, kiedy ja unoszę ręce do góry, trener w narożniku unosi zdjęcie w górę, tylko no niestety no, szkoda i bardzo mi przykro, że oglądamy teraz to zdjęcie w czarno-białym kolorze.
No, przykro, przykro, niestety, bardzo niespodziewana sprawa.
No tak, ja też się nie spodziewałem. Dostałem telefon w niedzielę, że trener się nie odzywa, przyjechałem do mieszkania, no i znalazłem go martwego i no, powiem szczerze, no, mam ten widok przed oczami do tej pory. Mówię, no już trochę czasu minęło, powoli się składam do kupy, ale naprawdę no, miałem przez pierwszy miesiąc to miałem totalną depresję, nie? Siedziałem w domu, jedynym moim taką czynnością, którą robiłem, to było oglądanie telewizora. Przyprowadzała żona córkę ze żłobka i siedziałem, pobawiłem się pół godziny, ja nie wiem, ja w ogóle byłem odklejony od rzeczywistości, nie? Mówię, no teraz kiedy pochowaliśmy trenera, kiedy te troszeczkę emocje opadły, naprawiłem rękę, już powoli zaczną się pewne rzeczy prostować, tak? No troszeczkę się zwaliło na głowę, no ale niestety trzeba wstać kolem, pokazać trochę charakteru. Obiecałem sobie, obiecałem nad grobem trenera, kiedy się do niego modlę, że odzyskam ten pas, że wrócę i że za każdym razem sobie powtarzam, że tą cząstkę kickboxingu, którą on we mnie zaszczepił, będę pielęgnował do końca życia, do końca mojej kariery.
Tutaj Michał Turyński zapowiada, że będzie kontynuował ten projekt trenera Klub Fighters. Ty będziesz też jakoś tam brał w tym udział, będziesz się tam pojawiał dalej?
Tak, jesteśmy przed spotkaniem z Michałem, mamy się spotkać, no Michał też jest teraz po walce, chcę mu dać odpocząć, też chwilę, bo przegrał tą walkę niestety, też żeby gdzieś tam to poukładał sobie wszystko i spotkamy się na dniach, no i to jest nasz, że tak powiem, obowiązek teraz, bo trener bardzo długo walczył o to, żeby ten klub istniał, bardzo dużo czasu, miłości, pieniędzy i poświęcenia było temu wszystkiego zaangażowane, żeby to miało ręce i nogi, żeby ten klub istniał, remonty i tak dalej, on walczył o ten remont, żeby ta sala wyglądała, żeby tam nie był dziur, żeby szczury nie biegały, żeby nie było smrodu i tak dalej. Także no musimy, to jest naszym takim obowiązkiem, tak? Mam nadzieję, że tam wszystko się poukłada. Michał na razie trzyma na tym pierwszym, no bo niestety ja jeszcze jestem troszeczkę wyłączony.
Tych wspomnień z Tomkiem było bardzo wiele, z takich weselszych i śmieszniejszych, no to oczywiście te wszystkie nasze wyjazdy na kadry, czy na Mistrzostwa Świata, Puchary Świata. Kiedyś byłem pierwszy raz na Pucharze Świata na Węgrzech i pamiętam, że Tomek motywował mnie w ten sposób, że stałem to były dla mnie to wysokiej rangi wtedy zawody, bo pierwsze za granicą i oczywiście stresowałem się tam jakiś, nie wiem, 2007 rok. I on mówił: Paweł, pamiętaj, że teraz możesz wyjść sobie do ringu, najebać gościa i dostaniesz za to medal, a nie pójdziesz gdzieś na policję, nie? Także no był w ringu, jak stał w narożniku, to mówię, to zawodnik był w stanie, śmiałem się, oddać życie za to, nie? Także naprawdę on miał ogromną charyzmę i miał to coś w sobie, miał też oczywiście swoje demony, które trochę powodowały to, że właśnie to się tak wszystko rozsypywało też czasami i że on nie stworzył takiej grupy, która by była najmocniejsza w Polsce i nikt by nawet nie miał podjazdu do tego, nie? Gdyby wszystkie te rzeczy, które mówi, realizował, tak, ale te demony jakoś go tam czasami od tego odciągały i to wszyscy o tym wiedzą. To był taki człowiek, któremu się zawsze wszystko wybaczało, nie? I to tak przychodziło jakby naturalnie, że innemu to by się tego nie wybaczył, ale Tomkowi to zawsze jakoś przechodziło. On miał coś takiego w sobie, że mówię, ja nawet na treningach staram się wprowadzać, teraz mi przychodzą do głowy takie rzeczy, jak trenowaliśmy, tam jeszcze byliśmy łebkami, robiliśmy jakieś zwykłe treningi, on mówił to w czasie zmęczenia, wojownik nigdy się nie poddaje i takie rzeczy i jakoś to zostało w głowie i rzeczywiście ja czasami też tak <laughs> do swoich tych ludzi, którzy u mnie trenują, jeszcze może nie zawodników, to mówię i jakoś ich to podkręca, to jest takie, no to jest ciężko to naśladować, ale jego się nie da podrobić, nie? A z tych, no ale będę próbował oczywiście, no bo to jeśli chodzi o wzór trenera, to był bardzo dobry. Druga rzecz, no to z takich bardziej przykrych rzeczy, no to jak Tomek tam miał swoje jakieś problemy, no to też gdzieś tam był na odwyku czy coś, to wtedy pamiętam, że zacieśniły się nasze więzi, bo ja i jeszcze tam kilka osób starały mu się pomóc, porozmawiać, nawet zadzwonić, odwiedziłem go tam, porozmawiałem, wyjaśniliśmy sobie nawet takie nasze stare, jakieś stare tam, dlaczego odszedłem z klubu i w ogóle pamiętam, od tej pory jeszcze bardziej jakoś tak trzymaliśmy tak ze sobą, że tak powiem, i pamiętam, że Tomek od tamtej pory nie przypominam sobie, żeby znowu zboczył z tej drogi, także w ten sposób.
Był bardzo pomocny, zawsze pomagał w życiu, nie odmówił tej pomocy. Jak sam miałem jakiś życiowy problem, czy jakieś inne problemy, zawsze można było się do niego zgłosić. Dobrze wiem, że działało to też w dwie strony, ale traktowałem go jak takiego swojego drugiego ojca. Życiowo potrafił układać, dużo podpowiadał, miał duży bagaż swoich doświadczeń i to nie tylko ringowych, życiowych, ale także też miał swoje problemy, też błądził. Ja też miałem taki moment, że też błądziłem i potrafił wyprowadzić człowieka na taką drogę właśnie normalnego życia.
Dla mnie to było bardzo duże przeżycie życiowe i jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych, w jakich uczestniczyłem. Może nie było to World Games, to było dla mnie najważniejsze, ale na pewno jest jedno z ważniejszych rzeczy, jakie w swoim życiu sportowym przeżyłem.
Okej, mam nadzieję, że już nikt więcej nie popełni tego błędu, żeby ze swojej drużyny jakby eliminować tutaj trenera. <laughs>
No mógłbym teraz powiedzieć złośliwie i błyskotliwie, że pewne błędy mogą ciągnąć się latami, ale to by było słabe. Nie, tak nie jest, na pewno nie jest.
Okej, trzymamy kciuki jutro za Dominika i do zobaczenia na gali.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.